Szukasz szkoleń dotyczących pracy z dziećmi z zaburzeniami ze spektrum autyzmu? Chcesz doskonalić swoje umiejętności terapeutyczne? Jeśli tak, nasz ośrodek jest miejscem dla Ciebie. Niepubliczny Ośrodek Doskonalenia Nauczycieli powstał w 2010 roku z inicjatywy Fundacji Instytut Wspomagania Rozwoju Dziecka. W 2019 roku zdobył akredytację Pomorskiego Kuratora Oświaty. Nasza działalność szkoleniowa obejmuje całą Polskę i Europę. Specjalizujemy się w szkoleniach dotyczących stosowanej analizy zachowania w terapii dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu, ale wiedza zdobyta na naszych szkoleniach jest przydatna w pracy z dziećmi z innymi zaburzeniami i dziećmi rozwijającymi się prawidłowo. Dlaczego warto wybrać właśnie nas? Korzystamy z dorobku naukowego renomowanych placówek zajmujących się terapią dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. Bazujemy na wieloletnim doświadczeniu naszych terapeutów i superwizorów. Nasi wykładowcy to psychologowie i pedagodzy specjalni, na co dzień pracujący z dziećmi z zaburzeniami rozwoju. Prowadzimy badania naukowe i publikujemy efekty naszej pracy. Nasze szkolenia przygotowujemy w oparciu o najnowsze doniesienia dotyczące terapii dzieci z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. W naszej ofercie na pewno znajdziesz coś interesującego dla siebie. Możesz wziąć udział w szkoleniach, superwizjach lub stażach praktycznych. Możesz także wybrać dogodną dla Ciebie formę szkolenia. Możesz wybrać szkolenie online, szkolenie stacjonarne lub szkolenie wyjazdowe. Dzięki naszym szkoleniom na pewno poszerzysz swoją wiedzę i zdobędziesz umiejętności terapeutyczne. Nie czekaj, odwiedź naszą stronę już dziś i sprawdź aktualną ofertę szkoleń. Zapraszamy.